Cześć, witajcie z tej strony znowu ja, Złoty Kloc, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak mówiłem, drugi odcinek, jeśli chodzi o recenzję, jest właśnie to ten. Pamiętacie, jak wam mówiłem, że powiem, z jakich zestawów jeszcze będą recenzję w najbliższych kilkunastu <laughs> dniach? Czy tam kilku dniach? Przepraszam, że wam nie powiedziałem, ale na końcu tego odcinka wam powiem. Mam nadzieję, że szybko się wyrobię, jeśli chodzi o recenzję. Bo mamy tu bardzo duży zestaw. Uwaga, jest to dom rodzinny, ci, którzy pamiętają moje odcinki na pamięć, wiedzą, że kiedyś nagrałem odcinek, w którym pojechałem i kupiłem dom rodzinny. Jest to numer katalogowy. O, poczekajcie, ja muszę się trochę przybliżyć. Jest to 609 nie, 60291. Dom rodzinny. To co, zacznijmy od tych figurek. Kolejny piesek, co na plus leci, taki fajny, o. <laughs> Mamy figurkę, która jest fenomenalna, bo jest to taki oto fajny dzieciak, ale patrzcie, co on ma tutaj na bluzie. Ma Lloyda. To jest bardzo fajne, on nie ma drugiej twarzy, od razu mówię. Dalej mamy taką oto pani z włosami Parker z Hidden Side. Tutaj ma dwie twarze, taka o i taka. Pamiętam, że przy składaniu pomyliłem twarze tą figurką. Bo też pomyliłem i musiałem jakoś odczepiać, a to nie chciało prawie wyjść. Tak to wygląda. No i ostatni pan, który nie ma drugiej twarzy, bo wygląda tak. Ma taką czapkę. No to co? Przechodzimy do pojazdów. <laughs> Tak wiem, nikt się tego nie spodziewał, ale dom rodzinny zachwyca nas takim oto autkiem. Chyba z tego co pamiętam, nie wiem iluosobowym. No i o, widać go w kamerze, ale nie całego, bo nie widać tej drogi. Czekajcie, pokażę wam, żeby nie było. Tak wygląda tutaj dom rodzinny. No i leci w górę. Ja wam będę pokazała po kolei piętra. To co, zdejmijmy te piętra. No spokojnie. A to zapomniałem o tobie. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. I jeszcze to zdejmiemy, żeby nie było. No to co, zacznijmy od samego dołu.
Tutaj jest taki fajny... Kurczę, muszę te piętra przenieść gdzieś, bo mi przeszkadzają trochę. O, wiele lepiej. Tutaj mamy do hokeja. Tutaj mamy też takie boisko. Widzieliście je raczej już. Mamy klucz, mamy... To jest stacja do elektrycznego samochodu, czyli tego, co wam pokazywałem. Zapomniałem dodać, że jest po prostu elektryczny. Mamy tutaj jakieś picie chyba, z tego tak można to ten. I mój pierwszy taki hot dog w mojej kolekcji, co nie? Tak serio. Tutaj mamy miskę do mycia psa. Wy tego nie widzicie, chciałem powiedzieć ty. I wiecie, co było najlepsze? Pierwszym krokiem do zbudowania domu było... Dobra, odczepię tą drogę, tak ona wygląda. Postawienie tej oto kupy psa. Co mnie bardzo rozbawiło. Dom ten, od razu mówię, pojawi się w tym moim serialu. Tutaj tak wygląda i patrzcie, tutaj ma drzwi. Czyli zapraszam was do domu rodzinnego. Mamy kuchnię, tutaj widać. Ma mikser ta kuchnia. Ma patelnię, tutaj jakiś, no po prostu jakąś kuchenkę. A tutaj są jakieś, nie pamiętam jakie to były owoce, możecie mi tam powiedzieć w komentarzach, o ile będą włączone. Tutaj mamy taki salon i mamy telewizor. I dla fanów Lego Ninjago, a zwłaszcza fanów Kaja, dobra, nie pokażę wam tego. Tutaj jest Kai po prostu, nie? I patrzcie, teraz wam dam takie małe porównanie. Pad. Pad i pad. Dobra, nieważne. Włożymy tego pada tutaj. No to co? Lecimy z piętrami. Najpierw dam najmniejsze piętro, <laughs> czyli ten tutaj. Co było tutaj, pewnie pamiętacie. Tutaj mamy jakiś grill itp. Itd., ale to chyba trzeba włożyć na miejsce, bo ja teraz nie za bardzo pamiętam, jak to był. Poczekajcie. Chyba muszę zerknąć tam na to, jak to wygląda. A nie, dobrze zakładam. O. Co mamy dalej? Zaczyna... Coś spadło. A, już wiem skąd. Spadła taka roślinność, która jest na domu. Jak ja to te... O kurde, coś tu jeszcze dalej spadło. Już idę do was.
Coś mi tu jeszcze... Jak mi wszystko... No! Ten dom mnie nie lubi. Serio, muszę wstać, żeby coś sięgnąć, co jest tak blisko. Nie no, tak szczerze, to nie było aż tak blisko. O, w końcu, dobra. To od razu pokażę wam, co mi tutaj pospadowało. To są takie kaski do grania w hokeja. Dobra, lecimy. Łazienka, tutaj taka jakaś wanna. No. Fajnie to wygląda. Mamy tutaj jeszcze jakąś zmywalkę. Co ja gadam? Kran. Tutaj mamy właśnie jakieś ręczniki. Tutaj mamy jakiś pokój artystyczny, w którym mamy taki oto ten. No. Fajnie wytłumaczyłem. Taką fajną gitarę, niezadrukowaną. Co jest ciekawe. Mamy rysunki. No i popatrzmy na te rysunki. Jakaś rakieta, jakieś gryzmoły niebieskie, jakieś kwiaty, dinozaur, <laughs> robot i chyba właśnie dom i jakieś drzewka. No, nawet fajnie to wygląda. Jeszcze jak to wygląda z tej strony? No, nie. Czemu? Czemu wszystko mi tak spada? Mamy taką roślinność i takie fajne... No. Jak to było? Aha, to chyba... Tak, to tak było. No i mamy najciekawsze piętro, czyli dom, znaczy, czyli pokój chłopaka. Od razu odtąd zaczynam, bo tutaj mamy taką roślinność. Dobra. Patrzcie, tu jest łóżko, tu jest katana, jakieś radio, figurka, która chyba pokazuje dziesięciolecie Lego Ninjago, a tak raczej mi się zdaje, jakiś plakat. Nie wiem, czy to nie jest plakat z Ninjago, tutaj ten, taka kostka jest niczym z 13 sezonu. Tutaj mamy taki dach chyba z panelami, no, na pewno z panelami. I co, nie ma co za dużo o tym pokoju mówić, bo jest dość mały. No i kładziemy go na sam szczyt całego domu rodzinnego. To co, jeśli chodzi o minusy. Jedynie minus to taki, że ta oto droga tutaj, o tutaj mamy to boisko, odpada przy każdym przenoszeniu na półkę, więc teraz będę miał małe problemy, jeśli chodzi o niesienie. A, będę tutaj wam opowiadał i może to jakoś składał, żebym mógł to od razu przenieść.
Jeśli chodzi o ocenę, znaczy jeśli chodzi o inne minusy, to raczej nie ma. Jeśli chodzi o już ocenę, aha, zapomniałem dodać, że ta dziewczynka ma małe, nieruchome nóżki, co jest na plus. Ci, którzy się wahają, od razu mówię, że ci, którzy się wahają jeszcze z kupnem tego zestawu, to ja wam go polecam, a zwłaszcza, że no w Smyku można go jeszcze kupić za 200 zł, ja za tyle go właśnie kupiłem. I czy jakoś jestem, <clears throat> nie wiem, niezadowolony z tego, że aż za tyle go kupiłem, no. Wtedy o tym nie myślałem za bardzo, chciałem tylko jakiś fajny zestaw na recenzję kupić, bo dawno żadnej recenzji nie było. No to co? Ocena. Ocena to takie 10 na 10, a ogólnie to polecam kupić ten zestaw. No i co, jeśli odcinek wam się spodobał, zapraszam was na więcej. No i co? Cześć!